Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Dziś witam się z Wami w holu zakupowym. Poczyniłam ogromne zakupy w Rossmannie i przyznam się szczerze, że pierwszy raz zrobiłam zamówienie online i przyszedł mi wielki karton właśnie z produktami i mam tutaj bardzo dużo takich domowych rzeczy, chemii do domu. No i stwierdziłam, że nie będę tego dźwigać właśnie z Rossmanna, tylko zrobię zamówienie online. Przyszło mi to wszystko kurierem, także pokażę Wam. Wiem, że lubicie takie filmy, gdzie pokazuję Wam rzeczy do domu, do pielęgnacji domu, jakąś chemię. Zamówiłam też kilka produktów do pielęgnacji, także pokażę Wam. Ostatnio pokończyły mi się wszystkie proszki, płyny do płukania, jakieś płyny dezynfekcyjne, więc postawię sobie tutaj ten karton, żeby tego po prostu już nie dźwigać. Tak, zacznę może od mleka, które postanowiłam zamówić. W Rossmannie nieraz pojawiają się właśnie mleka Alpro. I ja stwierdziłam, że skorzystam z tej okazji i zamówię sobie mleko, które polecały dziewczyny, widziałam kilka razy na Instagramie i jest to Alpro Barista, mleko kokosowe. Bardzo dużo pozytywnych opinii słyszałam, to mleko jest bardzo smaczne, natomiast jest trochę słodkie. Jeszcze go nie testowałam, także dzisiaj sobie zrobię kawę, ponoć super się spienia to mleko. No i tak jak już Wam mówiłam, jest smaczne, bo różnie z tymi roślinnymi mlekami bywa. Ja, że trochę ostatnio podupadłam na zdrowiu, to stwierdziłam, że odstawię krowie mleko, przerzucę się trochę na roślinne, zobaczę, jak się po tym roślinnym będę czuła. No i zamówiłam w Rossmannie dwa kartony tego mleka. Tak jak już Wam mówiłam wcześniej, one są rzadko, także czasami się pojawiają właśnie w Rossmannie online. No i mają fajną cenę, bo chyba kosztują około 9 zł. Kolejny produkt, o Jezu, który kupiłam, jakie to są ciężkie rzeczy, dobrze, że zamówiłam kuriera. To jest Cocolino Care i to był płyn do płukania w promocji. Ja uwielbiam Cocolino i w sumie te zapachy wzięłam w ciemno, bo zawsze jak jestem normalnie na zakupach, to wącham. O, pachnie bardzo ładnie, słuchajcie, tak delikatnie. I to jest co? Serum, które dodatkowo pielęgnuje nasze ubrania, ale to nie ma żadnego takiego konkretnego zapachu. Jest to płyn do kolorów, ale zobaczcie, to jest aż, jaka to jest pojemność? 1,8. Bardzo duże opakowanie, myślę, że starczy na długo. Coś, co bardzo często kupuję i wymieniam i w sumie już nie wyobrażam sobie mycia naczyń bez tego. To jest ta rączka Jan Niezbędny i zdecydowałam się na cały wkład, bo aktualnie teraz mam rączkę z tą gąbką, ale ta rączka już Ma około, słuchajcie, 4 miesięcy. Oczywiście wkłady wymieniam, chodzi mi o sam ten plastik. No i ja zauważyłam, że te rączki, czekajcie, tak to jest, że te rączki też się zużywają. Tutaj coś czasami Wam się dostanie do tego plastiku, nieprzyjemnie to pachnie, więc ja sobie wymieniam raz na parę miesięcy tą rączkę, więc zamówiłam sobie cały zestaw z gąbką, plus dwa takie wkłady tych gąbek. Nie wiem, czy Wy też kupujecie i na ile Wam starcza taki jeden wkład. No mi się to dość często zużywa, natomiast ja wolę tą stronę z tym szorstkim, bo są te też z tym gładkim, ale mi się lepiej sprawdzają te wkłady. I była akurat promocja w Rossmannie na te wkłady, więc dlatego wzięłam dwa opakowania. I na tą rączkę też była promocja, minus chyba 20% kosztowały te produkty Jana Niezbędnego, więc skorzystałam z okazji i wzięłam. Dobra, coś, co wzięłam do kuchni, to są woreczki, o Jezus, z suwakiem i ja często te woreczki kupuję w Ikei, natomiast słuchajcie, ostatnio będąc w Ikei po prostu zapomniałam pójść po te woreczki strunowe, bo najbardziej je lubię, bo one mają różne rozmiary. Te są, słuchajcie, w jednym rozmiarze, 1,5 litra, 20 sztuk. To nie są za duże te woreczki, wolę te takie duże z Ikei, no ale też były w promocji i to jest firma Anna Zaradna, więc takie woreczki. Coś, co wzięłam jeszcze w Rossmannie, to jest Fairy do zmywarki. Tutaj jest kapsułka również z nabłyszczaczem. I tutaj, czekajcie, bo to też Radek wrzucał do koszyka, nie wiem, co on to wrzucił. A, dobra, to jest płyn nabłyszczający do zmywarki. Przyznam się szczerze, że on się zajmuje <laughs> takimi produktami do zmywarki, czy różnymi właśnie do odkamieniaczami, czy do pralki, więc tutaj jeszcze jest nabłyszczacz dodatkowo. Kolejny płyn do płukania, który wzięłam, który był, o Boże, coś mi tu wyciekło. <gasps> Słuchajcie, w paczce się otworzyło kokolino. Jejku, mam nadzieję, że to nie wyciekło za bardzo. Słuchajcie, otworzyło się. Teraz wszystko będzie mokre z tego. Cocolino Ultimate Care i to jest jakaś nowość. I słuchajcie, to przepięknie pachnie. Już czuję, nie muszę otwierać, bo już tu mam wyciek cały. I to pachnie tak delikatnie, tak...
Taką trochę bawełną, trochę wanilią, przepiękny zapach. A dobra, ja tu mam ten zapach napisany, Fresh Sky, no czyli miałam dobre takie odczucia <laughs> zapachowe, że jest to świeży zapach. Bardzo ładny zapach, tylko troszkę jest go mało, ale trudno. Takie malutkie opakowanie. Coś, co wzięłam z polecenia Szusz, to jest, słuchajcie, taka oliwka pielęgnacyjna HiPP. I ona polecała tą oliwkę stosować na mokrą skórę, czyli jak wyjdziecie spod prysznica i macie jeszcze, wiadomo, z wody mokrą skórę, wklepać sobie tą oliwkę w skórę i wytrzeć to wszystko, tą wodę z tą oliwką w ręcznik. I słuchajcie, naprawdę jest fajny efekt tego, bo skóra nie jest tłusta, a jest fajnie wypielęgnowana. Także ja sobie zamówiłam tą oliwkę ponownie. Dobra, coś co jeszcze wzięłam, to jest masa rzeczy w pryskaczach, bo wszystko mi się pokończyło. I tutaj mam Sidolux do mycia szyb i luster i to jest, słuchajcie, piękny zapach kwiat granatu. No to tak pachnie. Ojejku, przepięknie, przepięknie po prostu. Także polecam Wam ten zapach. On był również w promocji w Rossmannie. No i ja sobie czyszczę właśnie lustra, szyby, również armaturę w łazience, nie ma zacieków, płytę indukcyjną też fajnie czyści. Także polecam. I tutaj dwa produkty do łazienki i do kuchni. To są dwa cify. Też super pielęgnują i fajnie odkażają armaturę. Kolejna rzecz, wzięłam Sidolux do podłóg. Jak widzicie, w tym zamówieniu takie totalne gabaryty wzięłam, żeby skorzystać z okazji, że przyniesie mi to pod drzwi kurier w kartonie. Więc Sidolux Pink Cream jest zapach. No, zaciekawił mnie na stronie. I zobaczmy. Ojejku, pięknie pachnie. Tak naprawdę delikatnie, takimi lodami truskawkowymi mi to pachnie. Wow. Także to jest Sidolux do podłóg, ja do paneli, do kafli, świetnie domywa, ja zawsze biorę Sidolux. I coś do pielęgnacji włosów. Zdecydowałam się, bo koleżanka mi ostatnio polecała te Fructis Hair Foods, tak? To się tak nazywa? Hair Food. No i akurat było to w promocji, chyba z 18 zł było przecenione na 7, więc wzięłam tą odżywkę. Zobaczymy, będę testować, powąchamy sobie. O, ale słuchajcie, nie pachnie tak bardzo bananowo. Bardziej mi to pachnie taką wanilią. Także nie pachnie mocno bananem i jest to odżywka, która ma dawać rozczesywanie, szybkie spłukiwanie.
Nie, coś tutaj źle czytam. Ma pomagać w rozczesywaniu włosów do bardzo suchych włosów. Zobaczymy, nie miałam tego, będę testować. I ostatni produkt, który wzięłam, a sorry, jeszcze płatki kosmetyczne, przedostatni tutaj płatki wzięłam, takie długie. I ostatni produkt, który wzięłam, to jest produkt Joop. Na stronie Rossmanna często są Joop, ale nie zawsze i to jest uniwersalny płyn z zieloną herbatą. Dobra, słuchajcie, no mam tutaj wyciek tego płynu. Mam nadzieję, że nie za dużo tutaj się wylało. No tak, to było moje całe zamówienie z Rossmanna online. Dajcie znać, czy lubicie takie filmy, czy chcecie takich filmów więcej. Ja robiąc takie cykliczne zakupy, bo robię takie zakupy raz na 3-4 miesiące, jak mi się wszystko pokończy, to mogę po prostu przychodzić i pokazywać Wam, inspirować Was, co fajnego kupić, co fajnego dorwać. Także łapki w górę, jeśli ten film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło, buziaki, do następnych filmów. Pa, pa.